To jeżeli ta stopa dywidendy, nominalnie ta dywidenda maleje w kolejnym, to to już jest żółta kartka dla takiej spółki w portfelu. Natomiast jeżeli oczywiście w przyszłości przestaje wypłacać dywidendę, to już jest zgodnie z tą piłkarską terminologią kartka czerwona. Dlatego, że musimy przede wszystkim zrozumieć sens samej dywidendy, bo dywidenda jest dobrym filtrem dla tego, czego szukamy na rynku, czyli spółek dochodowych, w momencie, gdy ona jest wypłacana z zysku netto i ten zysk netto będzie rósł.
Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Rankia. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Wojciech Kręcki, z rynkami finansowymi związany od ponad piętnastu lat. Od dwunastu lat aktywnie inwestuje w polskie akcje i obligacje. Od dwa tysiące szesnastego roku publikuje analizy i poradniki na StockWatch kropka p l, gdzie od dwa tysiące siedemnastego prowadzi edukacyjny portfel Cztery Fazy Rynku. Dzień dobry panie Wojtku, miło nam pana ponownie gościć na naszym kanale. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak dobrać spółki dywidendowe do portfela.
Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich.
I zaczynając od wprowadzenia, porozmawiamy na początku, czym tak naprawdę jest dobra spółka dywidendowa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I panie Wojtku, czy każda spółka wypłacająca dywidendę jest dobrą inwestycją długoterminową i jakie cechy tak naprawdę powinna mieć dobra spółka dywidendowa?
Nie, spółka dywidendowa sama w sobie z automatu nie jest od razu dobrą inwestycją, dlatego że musimy przede wszystkim zrozumieć sens samej dywidendy, bo dywidenda jest dobrym filtrem dla tego, czego szukamy na rynku, czyli spółek dochodowych, w momencie, gdy ona jest wypłacana z zysku netto i ten zysk netto będzie rósł. Natomiast spółki też mogą wypłacać dywidendę, czy to z kapitału zapasowego i wtedy można mówić o pewnym takim dopaleniu tej dywidendy z lat poprzednich, ale to jest często czynnik jednorazowy, czy nawet w najgorszym przypadku na dywidendę może być zaciągnięty kredyt, a to już jest bardzo negatywna sytuacja, bo spółka zadłuża się, ale tak naprawdę nie idzie za tym wzrost biznesu, więc zdecydowanie dla mnie taka spółka, która nie poprawia swoich wyników nominalnie, to nie jest z automatu dobra spółka dywidendowa. Staram się do portfela dywidendowego, który prowadzę na StockWatch, szukać takich spółek, które zwiększają nominalnie dywidendę z roku na rok. Ta dywidenda jest wypłacana rok rocznie i jest coraz wyższa, bo to nam zapewnia i wyższą stopę dywidendy w kolejnych latach, ale też jest gwarantem tego, że ta spółka swój biznes rozwija i te wyniki są coraz lepsze.
Em, rozumiem. A na co bardziej zwraca Pan uwagę? Na, na tą stopę dywidendy, czy właśnie tempo jej, em, wzrostu rok do roku?
Zdecydowanie ważniejsze jest tempo wzrostu dywidendy. Jeśli idzie o samo, dlaczego? Dlatego, że wtedy mamy ten wzrost wyników, na dużym poziomie, a najczęściej za wzrostem wyników fundamentalnych idzie również wzrost wyceny, więc możemy również zyskać na kursie. Natomiast co do samej stopy dywidendy, w portfelu dywidendowym ja szukam takich spółek, które płacą w granicach czterech, pięciu, sześciu procent stopy, ta stopa dywidendy się plasuje rocznie. To jest mniej więcej taka średnia rynkowa, bo jeżeli będzie niższa w granicach dwóch, trzech procent, często to oznacza wysoką wycenę na rynku i w długim terminie dopiero może ta spółka dać dużo wyższe stopy, jeżeli będą te wyniki rosły. Natomiast jeżeli mamy wysoką stopę dywidendy rzędu dziesięć do piętnastu procent i więcej, to tutaj też trzeba się zastanowić, czy ta dywidenda nie jest jednorazowa, czy te wyniki będą powtarzalne, dlaczego, dlaczego rynek tak to wycenia. Tu też oczywiście jest istotna faza, w jakiej rynek się znajduje, bo w bessie znalezienie spółek z dziesięcioprocentową dywidendą w skali roku nie jest problemem. Zupełnie inaczej to wygląda w przypadku hossy. Natomiast co do samego tempa wzrostu dywidendy, to jest to bardzo ważne, natomiast jeszcze musimy pamiętać o tym, czy spółka, ile spółka zysku wypłaca, czy procent w ramach dywidendy. Taki bezpieczny wskaźnik to jest około trzydzieści do sześćdziesięciu procent przeznaczone z zysku netto na dywidendę. Jeżeli to jest więcej, to już musimy się nad tym zastanowić, czy ta spółka jest rozwojowa, bo czasami zdarza się tak, że spółki na przykład finansowe płacą bardzo wysoką, dużą część zysku netto przeznaczają na właśnie dziewięćdziesiąt, może to być osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt parę procent, bo nie mają potrzeb kapitałowych do jakiegoś większego rozwoju. Natomiast w wielu jednak spółkach, czy to usługowych, czy przemysłowych, taka wysoka wypłata dywidendy na poziomie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent by świadczyła o tym, że spółka raczej już zbytnio rozwijać się nie będzie.
Mhm. A przechodząc już teraz do budowy portfela, czyli jak zacząć i jak dobrać spółki, to ile spółek dywidendowych powinno się znaleźć w dobrze zdywersyfikowanym Ile spółek powinno się znaleźć w dobrze zdywersyfikowanym portfelu?
W przypadku portfela dywidendowego, jaki prowadzę na StockWatch, staram się trzymać w granicach dziesięciu do piętnastu spółek i to wynika z dwóch przyczyn. Pierwsza to jest dywersyfikacja, która już oczywiście w granicach tych siedmiu, dziesięciu czy piętnastu spółek zaczyna nas bronić przed tym niepowodzeniem na jednej czy kilku spółkach, gdyby na przykład właśnie przestały wypłacać dywidendę, czy też zaczął ich biznes bardzo mocno się psuć. Wtedy usunięcie ich nie powoduje jakiegoś dużego spadku wyniku portfela. Natomiast z drugiej strony, jeżeli będziemy mieli tych spółek więcej, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, to zaczyna się problem z tego tytułu, że mamy wynik nasz będzie bardzo bliski wynikowi, jaki ma indeks. A to już niekoniecznie powoduje to, że ten wynik będzie nas satysfakcjonował i też w pewnym stopniu jest pytanie, czy jeżeli mamy wynik podobny jak indeks, to czy nie lepiej było zwyczajnie kupić indeks w formie E T F-a i mieć niższe koszty transakcyjne, czy to prowizji, czy też ewentualnie podatkowe.
No właśnie uprzedził Pan moje następne pytanie, czy dywidendowe E T F-y to dobra alternatywa dla pojedynczych spółek?
Dywidendowe E T F-y to jest taka opcja wygodna, dlatego że mamy E T F-y na przykład na dywidendowych arystokratów w Stanach, gdzie to są spółki, które od wielu lat płacą dywidendy i one właśnie rosną rokrocznie, bo inaczej nie, nie będą tymi dywidendowymi arystokratami. Czy też mamy też E T F-y na europejskie spółki, które tak działają. Niebawem też wejdzie E T F właśnie na rynku polskim od Bety, który będzie się skupiał na takich spółkach dywidendowych. Jednak to są też, tego, to rozwiązanie ma też wady, dlatego że w zamian za tą, można powiedzieć, automatyczną selekcję, jednak z jednej strony nie mamy wpływu na to, co w tym E T F-ie się znajdzie, bo on odzwierciedla właśnie te konkretne indeksy spółek dywidendowych, czy to w zależności od właśnie polityki danego E T F-a. I z reguły tych spółek będzie dużo, bo takie indeksy to może być kilkadziesiąt czy nawet kilkaset takich spółek, więc ten wynik będzie z dużym mianownikiem, będzie przy dużej dywersyfikacji podobny do tego, co widzimy w przypadku samego indeksu. To doskonały właśnie jest przykład dywidendowych arystokratów w tym roku, gdzie ten E T F zarobił od początku roku około sześć procent, natomiast indeks S and P pięćset zarobił siedem procent, więc te wyniki są bardzo porównywalne. A z drugiej strony też zawsze E T F wiąże się z jakimś małym, ale jednak kosztem jego zarządzania tej pozycji. I niestety też w przypadku inwestorów, którzy używają I K E i I K Z E, których bardzo, które zresztą bardzo polecam do portfeli dywidendowych, bo otrzymujemy wtedy pełną dywidendę brutto. Tak niestety w przypadku E T F-a, jeżeli będzie on zagraniczny, to on już ten podatek albo będzie sobie pobierał sam u źródła, jeżeli będzie akumulacyjny, ale jeżeli będzie dystrybucyjny, no to niestety ta tarcza podatkowa na I K E czy na I K Z E nam nie zadziała.
Mhm. A jak dobierać spółki dywidendowe w zależności od wieku i celu inwestycyjnego? Czyli powiedzmy, czy trzydziestolatek, um, będzie patrzył i dobierał spółki w ten sam sposób, w ten sam sposób co, co emeryt, czy tutaj powinna być jakaś różnica między tym wiekiem albo właśnie celem inwestycyjnym?
Zdecydowanie sytuacja się różni w zależności od wieku, dlatego że taka strategia dywidendowa znakomicie sprawdza się dla osób właśnie w granicach dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lat, dlatego że ona opiera się na tym, że mam, mamy czas, aby te spółki dywidendowe w naszym portfelu zaczęły pracować, poprawiły swoje wyniki w przyszłości, te stopy dywidendy będą coraz wyższe, zakładając, że właśnie te spółki wypłacają coraz więcej. Też taki przykład właśnie z portfela dywidendowego na StockWatchu, gdzie w dwudziestym drugim roku mieliśmy, właśnie była kupiona spółka X T B, I ona płaciła półtora złotego na akcję, to było pięć, dziesięć procent, więc i tak ta stopa była dobra. Natomiast w kolejnych latach ta dywidenda bardzo mocno urosła nominalnie, bo to jest obecnie od trzech lat blisko pięć złotych. I nagle przy cenie zakupu to się stało już nie dziesięć procent, a ponad trzydzieści procent. Więc tu widać, że ten czynnik czasu zdecydowanie pomógł i takie strategie dywidendowe znakomicie właśnie sprawdzą się dla osób młodszych. Natomiast dla osób starszych tu mamy w zasadzie dwie możliwości. Pierwsza to jest szukanie bardziej właśnie ekspozycji zdywersyfikowanej, czyli może o niższej stopie zwrotu, ale dajmy na to na E T F-ie dystrybucyjnym, który będzie nam wypłacał co kwartał środki, więc będziemy mieli ten przepływ pieniężny i myślę, że taki starszy inwestor z pewnością będzie tym zainteresowany. Druga opcja też jest właśnie szukanie ekspozycji nie tyle może na dywidendy, które, musimy o tym pamiętać, nie są obowiązkiem spółki, nie każda spółka musi płacić dywidendę, ale możemy szukać też obligacji, które no już jako dług oprocentowany często podobnie, może mieć podobną stopę zwrotu jak dywidendy, a z kolei już jest rzeczywiście tu musi ta wypłata być zawsze i to też można myśleć wtedy o konkretnych obligacjach czy danych firm, czy obligacjach skarbowych, czy ewentualnie też E T F-ach na obligacje, które też będą mogły albo dystrybuować, albo być akumulacyjne. Większy sens.
Rozumiem, dziękuję. Patrząc na Polskę i na świat, czy w polskich realiach da się zbudować wyłącznie dywidendowy portfel z, z G P W?
E, tak, e, ja powiem od razu do historii wrócę, bo gdy zaczynałem ten portfel w dwa tysiące dwudziestym roku, jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym, najpierw na bazie obliczeń, bo zwyczajnie policzyłem, czy taka strategia może się sprawdzić i wychodziło, że tak. W dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy pandemiczną bessę, więc to był znakomity moment na rozpoczęcie takiego portfela i w zasadzie zawsze, gdy mamy bessę, to dywidendowe strategie mają swój czas, bo to jest ten okres właśnie kupowania i czas żniw, bo mamy stosunkowo w łatwy sposób możemy mieć dostęp do wysokich stóp procento-, stóp dywidendy już w pierwszym roku. Więc w tym dwudziestym roku mało było tak naprawdę takich strategii, mało było mowy o takich strategiach na rynku, wręcz mówiono o tym, że na polskim rynku nie da się czegoś takiego zrobić, bo nie mamy tylu spółek dywidendowych, arystokratów wręcz dywidendowych, polskie spółki nie są na tyle przewidywalne, co amerykańskie i generalnie kto szukał właśnie takiej strategii dywidendowej, myślał o rynku amerykańskim, który z reguły rzeczywiście w historii było, był takim rynkiem właśnie, czy właśnie wspomniani wcześniej dywidendowi arystokraci indeks, tylko też trzeba pamiętać o tym, że rynek amerykański jednak jest droższy zdecydowanie, bo te stopy dywidendy najczęściej w granicach były dwóch, trzech, czterech procent, a z kolei tam, gdzie były wysokie, no to niekoniecznie te dywidendy były powtarzalne. Natomiast okazało się, że można to zrobić. Co więcej, polski inwestor ma potężną przewagę w przypadku inwestowania dywidendowego. Są to konta I K E i I K Z E.
Dlatego, że nie płacimy na nich podatku od dywidendy. Cała dywidenda trafia na rachunek właśnie I K E, I K Z E w formie maklerskiej, właśnie tworząc takiego rachunku i możemy ją reinwestować. I to w długim terminie zaczyna działać. Tylko powiem, że o ile przez pierwsze dwa lata tam było oczywiście pandemiczne odbicie, później w dwudziestym drugim roku mieliśmy bessę i ten portfel zaangażowany praktycznie w stu procentach w akcje też oczywiście spadł wynik dość mocno. Natomiast już kolejne reinwestycje i wzrosty tych dywidend w kolejnych latach bardzo mocno podbiły jego wartość. Obecnie to jest dwieście pięćdziesiąt procent stopy zwrotu i średnia roczna stopa zwrotu wynios-, wynosi po pięciu latach dwadzieścia trzy procent. No ja się tego nie spodziewałem w pewnym stopniu, bo zakładając ten portfel liczyłem, że to będzie w granicach dziewięciu do dziesięciu procent rocznie. Tymczasem jest ponad dwa razy więcej. No zobaczymy oczywiście, jak będzie to wyglądało w kolejnych latach, i bo w końcu też kolejna bessa nadejdzie i wtedy należy się na takim portfelu dywidendowym liczyć ze znacznym spadkiem wyniku. Natomiast też jest ten plus, że jak jest duża ekspozycja na te akcje, to gdy bessa się kończy, to mamy bardzo szybko odbicie, gdzie z kolei jeżeli ktoś selekcjonuje spółki i na przykład czek-, próbuje przeczekać bessę, to najczęściej tego dołka tej bessy nie złapie i tego szybkiego odbicia, tylko on dopiero wchodzi tak naprawdę po tym odbiciu.
A jeśli ktoś jest, powiedzmy, zainteresowany innymi rynkami, czy taka dywersyfikacja geograficzna ma sens w przypadku portfela dywidendowego? I jeśli tak, to jakie rynki warto brać pod uwagę?
Myślę, że dywersyfikacja geograficzna dla portfela dywidendowego może mieć sens, dlatego że mamy jednak tutaj zmniejszenie ryzyk, czy to lokalnych, bo takie jak między innymi wojna, czy przede wszystkim też może być problem gospodarczy w danym kraju, więc oczywiście musimy się z tym liczyć. Natomiast też mamy ryzyka globalne, mieliśmy pandemię, więc taki portfel zdywersyfikowany geograficznie oczywiście będzie miał sens, jednak niestety to kosztuje, bo jeżeli będziemy chcieli mieć spółki amerykańskie czy też z rynku, z Europy Zachodniej, to nawet na koncie I K E czy I K Z E, no niestety zapłacimy ten podatek u źródła dywidendy, to może być dwanaście, trzynaście czy też nawet dziewiętnaście, a też jeżeli jeszcze kwestia jest dokumentu W osiem B N w Stanach, nie będziemy go mieli, to wtedy ten podatek będzie jeszcze wyższy, więc tu warto też o to zadbać. Natomiast to może być uzupełnienie, zwłaszcza większych portfeli, ewentualnie też może to być uzupełnienie w formie E T F-a, bo też możemy mieć na przykład spółki dywidendowe z Polski i mieć je bez podatków dywidendę brutto, a do tego dołożyć sobie na przykład pozycję już na E T F-ie właśnie na dywidendowym. W ten sposób zyskując tą geograficzną właśnie Jeśli rozproszenie. Natomiast jeszcze jest jedna kwestia, bo jeżeli obawiamy się problemów systemu finansowego w danym kraju, to warto też się zastanowić, czy nie powinniśmy mieć zwyczajnie konta brokerskiego w innym kraju, bo jeżeli sama dywersyfikacja właśnie na różne podmioty, ale nie, nie da nam wiele, jeżeli nie będziemy mieli w razie większych problemów w danym kraju zwyczajnie dostępu do tego konta.
Um, jasne. A przechodząc teraz do, do ryzyk i różnych pułapek, czy wysoka stopa dywidendy zawsze oznacza okazję, czy to właśnie może być pułapka dla inwestora?
Tak, zdecydowanie to może być pułapka. Też już mówiłem wcześniej o tym, duża stopa dywidendy z czegoś wynika. Albo to jest bardzo wysoki wynik z zeszłego roku, który jest niepowtarzalny i tutaj musimy na to mocno uważać, bo wiele spółek ma cykliczne biznesy i no co z tego, że wynik w zeszłym roku był świetny, dywidenda jest dwucyfrowa, jeżeli no w kolejnym roku będzie niższa. A też powiem tak, że zgodnie z tym, co robię, no skoro szukam wyższych dywidend w kolejnym roku, to jeżeli ta stopa dywidendy, nominal, nominalnie ta dywidenda maleje w kolejnym, to to już jest żółta kartka dla takiej spółki w portfelu. Natomiast jeżeli oczywiście w przyszłości przestaje wypłacać dywidendę, to już jest zgodnie z tą piłkarską terminologią kartka czerwona. Natomiast jeszcze wracając do stopy dywidendy, też pytanie, czy ona nie została właśnie z kapitału zapasowego dopalona, czy też nie było zdarzenia jednorazowego. Tutaj odwołam się do takiego przykładu z dwa tysiące dwunastego roku. Mieliśmy na polskiej giełdzie spółkę Emperia i ta spółka wypłaciła pięćdziesiąt, dywidendę o stopie pięćdziesiąt dwa procent wtedy. To wynikało z tego, że oni sprzedali część swojego biznesu, sieć Tradis. No i niestety w kolejnych latach już tak to nie wyglądało dobrze, bo dywidenda była w granicach jednego do dwóch procent, a po trzech latach spółka przestała wypłacać dywidendę w ogóle. I zresztą po chyba dwóch kolejnych latach została zdjęta z rynku, bo została przejęta. I co się okazało, że historycznie tak naprawdę ta dywidenda nie była okazją, bo kto ją wziął i inwestował pod nią, zapłacąc jeszcze, jeszcze, jeszcze zapłacił podatek dziewiętnaście procent, to tak naprawdę mniej zarobił w tym czasie aż do zdjęcia spółki, niż ktoś, kto wchodził już po odcięciu tej dywidendy. Więc takie inwestowanie dywidendowe, gdzie szukamy dużej stopy dywidendy, która już jest, to zdecydowanie to, tak to nie działa, bo też musimy pamiętać o tym, jeżeli wiadomo o jakiejś dużej dywidendzie, to inwestorzy jednak będą kupować akcje właśnie pod tą dywidendę, to się robi taki trochę owczy pęd i z reguły ta wycena też potrafi wzrosnąć.
Tak naprawdę czas kupowania, taki czas właśnie można powiedzieć, że siewu dla spółek dywidendowych to nie jest okres drugi, trzeci kwartał, gdy one są przed wypłatą dywidendy, a właśnie bliżej trzeciego, czwartego kwartału, gdy one już są po wypłaconej dywidendzie, wtedy kursy mają tendencję do jednak obniżenia się, bo nie ma już tego czynnika popytowego w postaci dywidendy, którą ktoś by chciał kupić akcję, a też z drugiej strony po trzecim kwartale już jesteśmy w stanie dość mocno przewidzieć, jak ta dywidenda może wyglądać w przyszłym roku, bo po prostu będziemy mieli no, już wynik netto za te trzy kwartały, a czwarty kwartał możemy sobie właśnie mniej więcej założyć, jak będzie wyglądał.
No właśnie, a jak ocenia Pan ryzyko obniżenia lub, lub zawieszenia dywidendy i czy tak naprawdę jest sposób, żeby się przed tym zabezpieczyć?
Stuprocentowego sposobu oczywiście nie ma, natomiast możemy tutaj to, co zrobić, to przede wszystkim pierwsza sprawa to przeglądamy to, jak wyglądały dywidendy w, w przeszłości, czy spółka płaciła je regularnie, dlatego że jeżeli mówimy o, jest mowa o firmie, która płaci regularnie dywidendy z roku na rok, wręcz ma politykę dywidendową, chwali się tym, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie chciała tą politykę utrzymać. Kolejna kwestia to jest oczywiście to, jak ten biznes firmy wygląda. Czy w danym roku te wyniki rosną, bo jeżeli przychody rosną, zyski rosną, marża netto też rośnie, no to w dużym, z dużym prawdopodobieństwem możemy założyć, że dywidenda w kolejnym roku będzie wyższa. Tu można sobie najprościej tak naprawdę policzyć na zasadzie tego, ile procent zysku netto było przeznaczone na dywidendę w zeszłym roku i już wyliczając przy prawdopodobny przyszły wynik netto sobie ten, według tego procentu obliczyć, jak ta dywidenda będzie wyglądała. E, więc zwracamy uwagę na te kwartalne wyniki, dlatego też o tym mówiłem wcześniej, no staram się tych firm nie mieć za dużo, te dziesięć piętnaście maksymalnie, bo to jest taka liczba, którą można spokojnie e, tak naprawdę sprawdzić sobie i śledzić wynikowo. No, gdyby tych firm było pięćdziesiąt czy sto, to oczywiście śledzenie ich wyników byłoby dużo trudniejsze. Jeśli jeszcze, do tego jeszcze warto zwrócić uwagę na to, jaki jest interes głównego akcjonariusza, dlatego że jest wiele spółek, między innymi na przykład Ambra z polskiego rynku, gdzie właśnie główny akcjonariusz ma znaczny interes w tym, żeby ta dywidenda była wypłacona. Natomiast jeżeli główny akcjonariusz niekoniecznie ma taki interes zbieżny z akcjonariuszami odnośnie dywidendy, no to oczywiście wtedy to ryzyko zaprzestania wypłaty dywidend znacznie rośnie.
Mhm, dziękuję. I teraz już przechodząc do, do ostatniego pytania na zakończenie.
Do Pana jako praktyka, jaka jest Pana praktyka, jeżeli inwestora, to jakie trzy spółki dywidendowe obecnie najbardziej Pan ceni i dlaczego właśnie one?
To jest taki segment rozmowy, który może się bardzo źle zestarzeć, ale jednak podejmę się. Od taką spółką, od której w zasadzie <laughs> się zaczęło właśnie to, ta strategia, wyliczenie tak naprawdę były Kęty na polskim rynku. Spółka płacąca dywidendy od dwa tysiące szóstego roku nieprzerwanie. Te dywidendy się nominalnie praktycznie poza paroma latami zawsze zwiększały, a jeżeli były rok do roku niższe, to ten, ten spadek też nie był duży, więc a w kolejnym już to by wyglądało lepiej. A jednak trzeba pamiętać, że jest to spółka z dużą ekspozycją na branże cykliczne w postaci czy to sektora budowlanego, czy, de, czy deweloperskiego, czy motoryzacyjnego. Więc mimo to zarząd potrafił na tyle skutecznie właśnie tutaj rozwijać ten biznes, aby jednak te dywidendy z roku na roku, z roku na rok były wyższe. I można powiedzieć moim zdaniem, że Kęty na polskim rynku to jest zdecydowanie taki arystokrata dywidendowy, aczkolwiek też z reguły jego wycena tej spółki jest raczej wyższa niż niższa, no ale to nie ma co się dziwić tak naprawdę. Natomiast walor na, na pewno ciekawy. Druga taka spółka, no to jest to, co znakomicie zagrało w portfelu na StockWatch, czyli X T B. Tak jak wspominałem wcześniej, znakomity rozwój biznesu po dwudziestym drugim roku. Oni wykorzystali swoją szansę po pandemii, gdzie najpierw zarobili tak naprawdę świetnie na bessie, bo na stratach właśnie inwestujących, z drugiej strony później teraz przeszli bardziej na model, gdzie tych rachunków jest coraz więcej, więc zobaczymy oczywiście, gdzie jest sufit tej firmy, bo gdzieś z pewnością i w którym momencie ten biznes przestanie się dynamicznie rozwijać, ale przynajmniej mogę powiedzieć, że póki co nie ma takich sygnałów, więc to jest spółka zdecydowanie do monitorowania. No i jeszcze możemy dodać do tego spółkę z sektora deweloperskiego, z rynku polskiego Dom Development, czy deweloper z rynku warszawskiego. Tu też mimo ekspozycji na sektor taki, można powiedzieć, nieruchomości, cykli, jakby nie patrzeć cykliczny, gdzie przecież jest zależny od stóp procentowych, to jednak firma od dwa tysiące siódmego roku potrafiła zwiększać tą dywidendę nominalnie z roku na rok. I też gdy wydawało się, że w poprzednich latach, ładnych kilka lat temu, ten kurs jest dość wysoko, no to z dzisiejszej perspektywy to to była okazja, więc to się jednak pokazuje, że jeżeli spółka potrafi w kolejnych latach zwiększać tą dywidendę nominalnie i ten wynik dowozić, to ta wycena będzie rosła. I to w pewnym stopniu to też można tutaj wrócić do tego słynnego cytatu Charlie'ego Mungera, gdzie w krótkim terminie rynek to jest może i maszyna do głosowania, bo bardziej można powiedzieć liczy się to, gdzie ten popyt się ulokuje i inwestorzy jak właśnie swoimi pieniędzmi, można powiedzieć, głosują. Tak w długim terminie to jednak rynek przypomina wagę i jednak doważa wyceny tych spółek, które rzeczywiście potrafią ten wynik długoterminowo dowozić.
Panie Wojtku, bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi. Doszliśmy już do końca, do końca przygotowanej listy. Także bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za poświęcony nam czas. Jeśli macie dodatkowe pytania, na które chcielibyście poznać odpowiedzi ekspertów, zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.